Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie. Piotr Stec, Fundacja Mapa Obywatelska oraz Pomorska Sieć Centrów Organizacji Pozarządowych. Dzisiaj opowiem Państwu kilka słów o Radach Działalności Pożytku Publicznego. To takie specyficzne ciało doradczo-konsultacyjne, w skład którego wchodzą przedstawiciele samorządów, urzędów i społecznicy, ludzie z organizacji pozarządowych. Tam wspólnie razem w ramach funkcjonowania tej rady mają wypracowywać najlepsze decyzje, rekomendacje, które potem służą lokalnej społeczności. To ważne, aby rady działalności powstawały w określony sposób, aby zachować jak najwięcej z tych dobrych standardów ich funkcjonowania. I o tym między innymi dzisiaj dowiecie się Państwo z tego krótkiego filmu, ale także z dyskusji, które podczas Forum Organizacji Pozarządowych, w którym właśnie w tej chwili Państwo i ja również uczestniczymy, będzie miało na celu odpowiedzieć.
Proces powstawania Rad Działalności Pożytku Publicznego wydaje się z pozoru prosty i logiczny, jednak to, czy Rada odniesie sukces, będzie w bardzo dużym stopniu zależało od aktywności Rady. Ale oczywiście też od tego, czy Rada będzie postrzegana przez samorząd jako rzeczywisty partner, a nie tylko kwiatek do kożucha, co niestety bardzo często się zdarza. To, czy to będzie ciało tylko i wyłącznie konsultacyjne, czy będzie miało estymę bycia taką jednak mądrością społeczną, zależy w dużym stopniu od członków i członkiń tej Rady. Aby można było ten sukces funkcjonowania Rady jak najbardziej przybliżyć do Państwa oczekiwań, wydaje mi się, że warto byłoby zajrzeć do standardów Rad Działalności Pożytku Publicznego. To świetna publikacja, która daje taką szansę, aby zrobić wszystko, co tylko możliwe, aby funkcjonowanie Rady było zakończone dużym sukcesem. Na pewno regulamin, na pewno dobry plan działania i właśnie te standardy. Może to być przepis na sukces właśnie Państwa Rady i trzymam za to kciuki.
Rady działalności powinny wypracowywać szeroki kompromis. Także jak dla danego zagadnienia uda się wypracować wspólne stanowisko, to zawsze ma ono większą siłę oddziaływania niż kiedy trzeba głosować. Ale niestety czasami też tak bywa. My zachęcamy bardzo stronę samorządową do tego, aby potraktowała Radę Działalności Pożytku Publicznego jako eksperckie ciało, które może proponować najlepsze z możliwych rozwiązań w obszarach społecznych, ale zachęcamy też bardzo stronę pozarządową do tego, aby przygotowywała się dobrze do tych posiedzeń i budowała zaplecze eksperckie wśród innych organizacji pozarządowych, wśród wolontariuszy, przedstawicieli sektora pozarządowego, bo tylko wtedy będzie rzeczywiście miała szansę oddziaływać na decyzje y, wspólnie podjęte i to, jak będzie wyglądała lokalna społeczność. A więc zaangażowanie to najważniejsza sprawa. Partnerstwo, czyli co? To pytanie bardzo dobrze obrazuje skalę wyzwań, które są przed nami we wzajemnej współpracy samorządu i organizacji pozarządowych. Chodzi o to, aby uzyskać jak najlepszy, wiecie Państwo, to się nazywa efekt synergii, czyli każdy daje od siebie co może najlepszego, każdy wykłada na stół to, co ma w swoich zasobach i próbujemy to dopasować, no tak, żeby było optymalne wykorzystanie. To sytuacja, w której każdy musi grać w otwarte karty.
Mam nadzieję, że u Państwa w takie otwarte karty też będzie się grało, bo wtedy Rada ma szansę naprawdę zmienić wiele w funkcjonowaniu i współpracy między N G O sami a samorządem. To już jest koniec, nie ma już nic, jesteśmy wolni, możemy iść, jak śpiewał Kuba Sienkiewicz. Ale tak całkiem serio, musicie Państwo podjąć bardzo świadomą decyzję, czy ta rada będzie tym, na co jest lokalne zapotrzebowanie, to z czym są wiązane nadzieje z jej powstaniem. Smutna konstatacja na koniec jest taka, że po badaniu Rad Działalności Pożytku Publicznego, które my przeprowadziliśmy jako Pomorska Sieć C O P w dwudziestym pierwszym roku, na koniec dwudziestego pierwszego roku, wskazuje na to, że niestety rady są w bardzo złej kondycji. Wydaje nam się, że nie tylko na Pomorzu, ale w ogóle w całym kraju. Ruch sieciowania, zrzeszania, federalizowania, ale też właśnie konsultowania przeżywa chyba trudny moment w swojej historii. Pytanie, dlaczego tak jest? Może ta przestrzeń do dialogu i współpracy powinna być jeszcze zakotwiczona w postaci pewnych decyzji, które takie właśnie Rady Działalności mogłyby podejmować. Jestem ciekaw, jak Rada Działalności, która u Państwa powstanie, będzie funkcjonowała. Na pewno bądźcie otwarci na współpracę z zewnątrz. Zapraszajcie do tej współpracy kogo tylko można, po to, aby Rada rzeczywiście mogła pełnić taką funkcję tego punktu, gdzie różne optyki zbierane są w całość i powstają najlepsze z możliwych rozwiązań. Trzymam mocno kciuki za Waszą radę. No i mam nadzieję, do zobaczenia wkrótce. Pozdrawiam.